I zaczynamy rozgrzewkę jak zawsze od porządnego przeciągnięcia się, takiego obudzenia trochę swojego ciała. W tej rozgrzewce duży nacisk kładziemy na górę ciała, ale też chcemy, żeby wszystkie części ciała się trochę przygotowały do tego wysiłku. Więc zaczynamy sobie od marszu, od razu troszkę w szybszym tempie, ale oczywiście dopasuję do siebie. Uruchamiasz ręce, uruchamiasz kolana, unosisz. Świetnie. Idziemy sobie do boku. Zobacz, uruchamiamy teraz stawy ramienne. Ok, teraz tak jakbyśmy wyciskały do przodu rękami. Ściągamy łopatki i pchamy ręce w przód. Super. Teraz w jedną stronę i w drugą. Zobacz, odstawiam nogę i ręka pcha w przód. Super. Ponownie dostawiam nogę do nogi, ręce pchają w górę. Ściągnij łopatki. Klatka piersiowa lekko uniesiona, brzuch troszkę napięty. Jeszcze, jeszcze. Cały czas się rozgrzewamy. Robi się chyba powoli cieplej. Pięta w tył, ściągamy łopatki. Otwieramy klatkę piersiową. I jeszcze, jeszcze. Tętno powoli przyspiesza. W części głównej będziemy pracować na wysokich wartościach tętna, więc warto teraz dobrze się rozgrzać. I super. Rozluźnij. Zejdziemy sobie na podłoże. Dłonie na podłoże, odstawiamy nogi, wracamy nogami, prostujemy ciało. Dłonie odstawiamy, wracamy i wstajemy. Dzisiaj dłonie będą również pracować w podporze. I jeszcze dół. Tym razem wyciągniemy ręce w górę. Hop, dół. Między nimi będzie trochę desek, więc warto się do nich przygotować. Hop, zostań w dole. Przenosimy ciężar ciała do tyłu i do przodu. Jeżeli chcesz, możesz położyć kolana. I jeszcze. Super. Podchodzimy na zewnątrz dłoni, kręg po kręgu w górę. Zaokrąglamy plecy i otwieramy klatkę piersiową. Powtórz to jeszcze parę razy.
Świetnie. Teraz to samo na boki. Otwieramy. Spójrz za ręką. Świetnie. I wracamy do podnoszenia tętna. Delikatny truchcik. Nie musi to być bardzo szybki. Tak jakbyśmy skakały na skakance. Skakankę kręcimy w przód. Otwórz klatkę piersiową, wyprostuj się. Miękko stopy na podłożu. Amortyzują uderzenia. Teraz skakanka w tył. Super. I jeszcze, jeszcze. I zwykły truchcik. Tylko teraz kolana troszkę w górę. I trzymamy, trzymamy. Idziemy szeroko, wąsko. Powoli robi się już ciepło. Szykujemy się do części głównej, która już za chwilę. I jeszcze. Świetnie. Zostań, weź głęboki wdech. Wydech, rozciągnij i wdech. I wydech. Jeszcze raz. Wdech. I wydech. Rozluźnij. Weź łyka wody i zaczynamy część główną. Zaczynamy część główną. czterdzieści sekund pracy, dwadzieścia sekund przerwy. Ja włączam już timer i pokażę Ci pierwsze ćwiczenie. Jesteśmy w podporze, robimy sobie na przemian pompkę i deskę. Nogi skaczą, kładę kolana, pompka, deska. Jedziemy. Hop. Kładziemy, pompka, deska. Stopy skaczą, połóż, pompka, deska. Jeżeli chcesz, możesz chodzić nogami, nie musisz skakać. Pompka. Możesz też robić pełne pompki, wtedy nie musisz kłaść kolan. I jeszcze nisko. Hop, hop. Połóż kolana. Pamiętaj o oddechu. Ten trening jest intensywny. I jeszcze. W nim dużo angażujemy góry ciała. Wytrzymaj. Ostatnie sekundy. Super. Ok, teraz zmieniamy na podpór tyłem. Zobacz, dłonie są w tył. Unoszę biodra, będę dotykać przeciwnej kostki. Jeżeli to będzie za trudne, możesz unosić tylko biodra w górę, dotykając uda. Gotowa? Pamiętaj, żeby tu obniżać biodra i prostować biodra w górę. Jedziemy. Hop, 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 hop. Unosisz się na tej ręce, jakby lekko rotujesz w jej stronę. Starasz się też unieść na ręce i nodze przeciwnej. Jeżeli to jest za trudne, pamiętaj, ta wersja, tu jest większy wyprost biodra, też jest możliwa.
Staramy się to robić dosyć intensywnie, czyli w miarę szybko, ale też bezpiecznie i technicznie. Odstawiaj delikatnie dłoń z tyłu, tak żeby rozkładać obciążenie na całej dłoni. Super, zmieniamy na deskę. Mamy deskę. Przechodzimy do takiego jakby psa z głową w dół, a la pompka, deska. Jeżeli to będzie za trudne, robisz deskę i psa z głową w dół. Mamy jeszcze pięć sekund. Dobrze rozłóż dłonie. Skieruj łokcie lekko w tył. Przejdź do deski. Przenieś ciężar ciała. Pompka, deska, napięty brzuch. Pompka na barki, deska. I pompka, biodra w górze, deska. Pompka, deska. Pamiętaj, że Twoją alternatywą jest deska do psa z głową w dół. Jeżeli chcesz, możesz tu stanąć szerzej. Będzie nieco łatwiej. Będzie też łatwiej z utrzymaniem równowagi. Jeżeli na którymś etapie robienie tych pompek będzie za trudne, po prostu rób pompkę i psa z głową w dół. Super. To nie było super proste. Następne też nie jest, ale damy radę. Leżymy przodem. Zobacz. Superwoman i dotykamy stóp. Superwoman, dotykamy stóp. To ćwiczenie tak naprawdę nazywa się Superman, ale ja je przerobiłam. Specjalnie dla nas. Unosimy ręce, nogi, stopy sięgają do kostek. Ręce, nogi, stopy do kostek. Ręce, nogi i ręce, nogi. Jeżeli zapomnisz unieść stóp, jak ja przed chwilą, nic się nie przejmuj. I jeszcze góra. Hop. Napnij brzuch, kiedy unosisz górę i dół. Jeżeli to jest za trudne, możesz unosić samą górę lub sam dół, lub naprzemiennie. I jeszcze hop. Góra. dziesięć sekund niecałe zostało. Jeszcze wytrzymaj. Hop, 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 hop. Super. Idziemy do podporu. Znasz burpee. Mamy <laughs> burpee, hop, takie delikatne i cztery razy mountain climber, czyli podciąganie kolan. Zaczniemy od dołu. A jeszcze może odpocznijmy chwilę, nie? Idziemy do góry, nogi na zewnątrz. Hop, dół, raz, dwa, trzy, cztery. Hop, w górę i raz, dwa, trzy, cztery. W górę i raz, dwa, trzy, cztery. Możesz tu od razu wyskoczyć, jeżeli <laughs> chcesz. Możesz chodzony burpee zrobić. Tak naprawdę to nie jest całe burpee.
I jeszcze. Hop, dół. Raz, dwa, trzy, cztery. Góra. Dawaj, dawaj. Dwa, trzy, cztery. Hop. Super. Wstajemy. Teraz idziemy sobie do przodu, miękko stawiamy dłonie, kolana ugięte, deska. Dotykam barków cztery razy. Wracam. Cztery pajacyki. Raz, dwa, trzy, cztery. Szybkie. Ok? Łapiemy oddech, lecimy. Deska, dotykamy ramienia, stopy mogą być trochę szerzej. Cztery razy. Wracam w tył miękko, kolana ugięte, proste plecy. Cztery razy. Dwa, trzy, cztery. Kolana ugnij. Do przodu. Miękko dłonie. Cztery razy dotknij. Oddech przyspieszony, wiem. Tak ma być. Wstajemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Dół. Lecimy. Cztery razy dotknij barku. Wracamy. Jak się pomylisz, <laughs> nie przejmuj się. Liczy się intensywność. Ostatnie. Ok. Teraz to samo od początku. Pierwsze były pompki, pamiętasz? Była sobie pompka, deska i hop, hop. Zacznijmy tym razem od pompki. Jeszcze mamy parę sekund. Jak potrzebujesz się napić, wykorzystaj to. Gotowe? Lecimy. Ciach. Nogi do deski, skaczemy, wracamy. Połóż kolana. Deska, hop, hop. Możesz zrobić chodzone, czyli ciach, ciach, odstawiamy, ok? Wybierz wersję, która dzisiaj jest odpowiednia dla Ciebie. I dawaj, do przysiadu i schodzimy. Pompka, hop, hop, jeszcze. Hop, hop. Dół, wytrzymaj końcóweczka. Wiem, że ręce tu ciężko pracują, ale to właśnie góra ciała jest tu najważniejsza w tym treningu HIIT. To nie było proste. Podpór tyłem. Oddychaj, ja pokazuję co dalej. Pamiętasz? Albo to, albo to. Ale odpoczywamy. Łapiemy oddech. Wykorzystaj ten czas. Lecimy. I hop. Miękko odstawiaj dłoń. Rotuję ciało w stronę tej ręki, która zostaje na podłożu. Ma być szybko, ale ma być też bezpiecznie. Więc tutaj nie pędzimy jak w sprincie czy w pajacykach, to i tak jest intensywne. Zresztą sama to czujesz. Jeszcze, jeszcze. Wytrzymaj. Uff. Oddychamy. Otwórz klatkę piersiową. Wiem, że tu ciężko. Jakby zapadamy się między barki, ale staramy się otworzyć w górę. Jeszcze. Trzymaj, trzymaj. Jeszcze chwilę.
Super. Deska do pompki na barkach. Daj sobie odpocząć chwilę. Nadgarstki, na pewno możesz to czuć. To jest ok, one się przyzwyczają. Powinny być w stanie podnieść twój ciężar ciała. Mamy deskę i stąd pompkę. Pamiętasz? Zacznij od deski i jedziemy do tyłu. Ala pompka, deska. Oddychamy, wydech. Tutaj ciężko jest mówić o takim oddychaniu, jak robimy te same ćwiczenia, tylko wolniej. To po prostu walczysz o każdy oddech i to jest okej. To jest okej. Tak ma być. Dług tlenowy jest tym, czego my chcemy w treningu interwałowym high intensity. Czyli chcemy tutaj wysokiej intensywności i za małej ilości tlenu. <laughs> Super! To było intensywne. Teraz kładziemy się. Przypomnę Ci, superwoman i sięgamy do nóg. Głowy tutaj nie zadzieraj, patrzysz na matę z przodu. Odpoczywaj, łap oddech, staramy się górę i dół podnosić superwoman. Jedziemy. Wszystko w górę, dotykamy kostek. Wszystko w górę, wyciągaj przód i tył, kostki. Wszystko w górę, kostki. Wszystko w górę w tym unoszeniu. Ja też lekko podnoszę górę ciała i kolana, jak widzisz. Ale jak jest bardzo źle, możesz je zostawić na podłożu. Jeszcze. Góra. Jeszcze, jeszcze. Hop. Dawaj, dawaj. Góra. Hop. Hop. Ciach, jeszcze. Hop. I hop. Ciach. Hop. Ostatni raz. Super. Następna to jest ta połówka burpee, czyli mamy tu w górę, schodzimy cztery razy mountain climber. Odpoczywamy. To tak naprawdę jest taki modyfikowany burpee, ale powiedzmy wstanie z przysiadu, szybko. <laughs> Lecimy, nogi do przodu, w górę i cztery razy kolana. I szeroko, hop, cztery razy kolana. Może być pięć, może być sześć, nie przejmuj się. Ważna intensywność. Góra. Jeszcze wytrzymaj. W połowie jesteśmy. Dawaj. Jeszcze trzymamy.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. No i dobra informacja jest taka, że już końcówka. Stań w górę. Ciach. I zostało nam, czekaj, nie złapię oddech, ostatnie ćwiczenie. Walkout, czyli idziemy do przodu. Dotykamy cztery razy. Wracamy. Cztery pajacyki. Ja jestem zmęczona. Ty zapewne też. Tak ma być. Łapiemy oddech, ugięte kolana, delikatnie stawiamy dłonie. Jedziemy do przodu, dużo kroczków. Deska. Raz, dwa, trzy, cztery. Wracamy w tył. W górę, cztery pajacyki. Raz, dwa, tempie, trzy, cztery. Do przodu jest ostatnie ćwiczenie. I raz, dwa, trzy, cztery. Dawaj w tył. I hop, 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 hop. Jedziemy. Hop. Trzy, cztery. I w tył. Raz, dwa, trzy, cztery. Dajemy, dajemy, dajemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Tył. Luz. Super. Jeżeli czujesz przyspieszony oddech, taki, że nie możesz złapać oddechu, tak ma być. To właśnie jesteś w długu tlenowym. Ciężko złapać oddech. Tym bardziej ciężko mówić, uwierz mi. Spróbujemy trochę rozluźnić, wyluzować. Możesz nie robić nic. Możesz spokojnie przenosić ręce ze strony na stronę. Weźmy sobie głęboki wdech, wydech. Jak się nie da tak wolno oddychać, to oddychaj szybciej. Wydech. I jeszcze wdech. I wydech. Super. Z minuty na minutę będzie coraz lepiej. Skrzyżuj jedną nogę za drugą. Ciężar zostaje pomiędzy dwoma nogami. Wyciągamy w górę ciało. Zobacz, biodro lekko do boku, ręka ciągnie w bok. To biodro lekko w drugą stronę. Wyciągamy i spójrz za ręką. Super. Przyciągnij piętę do pośladka, biodra lekko w przód. Szukamy równowagi. Otwórz nogę, plecy zaokrąglamy. Pochylam głowę. Nadal mamy przyspieszony oddech, ale on się powoli uspokaja. Otwieramy klatkę piersiową. Stań na drugą stronę, skrzyżuj. Ciężar ciała pomiędzy nogami. Wyciągamy w bok, biodro troszkę do boku, ręka do boku, patrzymy za ręką. Zostań tu na dwa wdechy. I super. I podciągamy piętę do pośladka. Może Ci być ciężko utrzymać równowagę tak jak mi. I to jest okej. Intensywny wysiłek za nami. I to jest okej, że mamy problemy z równowagą. Super. Jedna noga, palce na siebie, pośladki mocno w tył. I zamień druga.
Super. Teraz jeszcze stań bokiem, dociśnij piętę do podłoża. Ugnij kolano, wyciągnij ręce w przód, wysoko, wysoko do sufitu. Teraz biodro idzie do przodu, my wyciągamy ciało lekko w górę i zamieniamy sobie stronę. Najpierw pięta do podłoża, na tyle ile się da, uginamy kolano z przodu. Z tyłu palce patrzą w przód, nie do boku. Wyciągnij w górę. Teraz unieś tą piętę, wypchnij biodro do przodu. Mocno ręce w górę i rozluźnij. Rozluźnij ręce, rozluźnij nogi. Świetna robota dzisiaj. Możesz sobie pogratulować. Weź głęboki wdech. Wyciągnij w górę wydech. Wdech. Wydech. Już lepiej, co? <laughs> Wdech. I wydech. A metabolizm nakręcony na wiele, wiele godzin. Dzięki za ten trening. Do zobaczenia następnym.